Jutro znowu będzie pomidorowa. No, Łukasz chce być nakamerowany.
Weź mi tego Skodę na kamerę.
<laughs> Skoda mi kameruj. Rafałek! Cześć wszystkim, piątek, powiedziałbym tygodnia, koniec i początek, natomiast jest to najbardziej gorący okres, jaki jest przed nami, czyli mamy święta, a zaraz po świętach, a potem nowy rok i mam nadzieję, że ten rok już pożegnamy bardzo mocno. Taki odcinek jak dzisiaj nagrałem już kilka lat temu, mianowicie pięć. Nie był tak obszerny jak dzisiaj, ale wytłumaczymy sobie kilka rzeczy, co należy w samochodzie przygotować na zimę, co należy wozić ze sobą, jak, za, jak zapobiec niespodziankom bardzo przykrym, jak unikać konsekwencji w postaci, nie wiem, kilkuletniej eksploatacji samochodu w Polsce w zimę i purchli i rudej, bo możemy to zrobić. W kilku prostych krokach możemy przygotować nasz samochód do tego stopnia, że nas nic nie zaskoczy. Zatem długo zastanawiałem się, od czego zacząć i uważam, że jednak zaczniemy od kopytek, czyli od bucików. Od dawien dawna trwa w Polsce dyskusja, czy w ogóle zmieniać jest sens opony, dlatego że przede wszystkim chociażby te rejony górne, w których my żyjemy, czyli tutaj Pomorze, czy tam od centrum Warszawy do samej góry, no zima przez ostatnie dwa trzy lata nas w ogóle nie zaskakuje. Śniegu to ja nie widziałem tu na Kaszubach praktycznie już drugi albo trzeci rok. Natomiast pamiętajmy jedną bardzo ważną rzecz. Okej, troszeczkę się zmieniła technologia opon uniwersalnych, o tym zaraz powiem. Natomiast w pierwszej kolejności powinniśmy zmienić opony A na zimowe, B ewentualnie na uniwersalne, dlatego że poniżej temperatury dziesięciu stopni mieszanka zawarta w obu wymienionych oponach jest miękka. Natomiast w oponach letnich ona jest dość twarda. Ona już nie robi się miękka, robi się coraz twardsza. To powoduje wydłużoną drogę hamowania, mniejszą przyczepność, a to jest nasze bezpieczeństwo. W testach, które przeprowadzałem dla Was nieraz, może Stasiu tu wyrzuci jakikolwiek test, wychodzi, że między oponą letnią na płycie poślizgowej, a uniwersalną czy zimową, droga hamowania może ulec zmianie nawet o kilkanaście, kilkadziesiąt metrów z osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Więc w pierwszej kolejności zamieniamy nasze kopytka na takie, jakie chcemy, bo dzisiaj technologia przez te ostatnie pięć lat poszła do tego stopnia, że opony premium uniwersalne, chociażby mamy Pirelli, mamy Bridgestone, doszły do takiego stopnia, że przy tak lekkich zimach naprawdę zrobią robotę i wystarczą nam, żebyśmy i jeździli latem, i jeździli zimą. Ale bardzo ważne rzeczy, które musimy powiedzieć. Przy doborze opon zwróćmy uwagę na najważniejsze parametry, czyli data produkcji. Są to dwie cyferki w takim jajeczku albo kółeczku. Pierwsza to jest tydzień, druga to jest rok. Jeżeli opona jest starsza niż pięć lat, producent mówi, że do dziesięciu lat może żyć. Okej, ale nie wiem w jakich warunkach. Jeżeli jest pięć lat i więcej, średnio na jeża bym powiedział. Zastanowiłbym się nad zmianą, natomiast musimy obejrzeć ją, czy nie jest poparciała, czy nie jest popękana i pilnować raz w miesiącu ciśnienia w oponach. To jest podstawa bezpieczeństwa na drodze. No i chyba nie muszę przypominać, że na osiach muszą być te same bieżniki. Z przodu może być inne, z tyłu może być inne, ale na osiach muszą być te same, bo ma to bardzo duży wpływ na prowadzenie samochodu, uwierzcie mi. Tu zastanawiałem się, czy to nie ma być pozycja pierwsza, dlatego że bardzo często objawem pierwszym zimy i mrozów jest to, że wsiadacie do waszego samochodu, przekręcacie kluczyk i, i nic się nie dzieje.
No właśnie, tak zwany motor kaput. I teraz o ile musimy dbać o nasz akumulator, tak samo zimą, jak i latem, bo to są najgorsze dla niego warunki pracy. Temperatura bardzo minusowa, poniżej tam dziesięciu stopni pięciu i temperatura dodatnia. Niestety, przez ostatnie pięć lat ewolucja motoryzacyjna sięgnęła dość mocno zenitu. Wszystkie samochody mają systemy start-stop engine i tak dalej. I teraz podstawowa rzecz, którą możemy, i mówiłem o niej w ostatnich odcinkach, mieć na zimę. No, w tym przypadku będziemy mówili o firmach, no bo jakby nie ma co kadrować, nie ma co blurować, natomiast tych firm będzie wiele dzisiaj. E, mamy takie powerbanki. W tym przypadku mamy powerbank od Osrama. Jest to powerbank, który ma bardzo dużą pojemność, a przede wszystkim funkcję rozruchową. Pojemność powerbanka to jest szesnaście tysięcy osiemset miliamperogodzin. Generalnie zestaw jest połączony z krokodylkami. I teraz, dlaczego warto wozić takie urządzonko w bagażniku? Bo wyobraźcie sobie, że zostawiliście gdzieś auto, krótko jeździcie z punktu A do punktu B, no i niestety nie doładowujecie akumulatora. Akumulator, żeby się doładował, pokuje, potrzebuje około stu kilometrów. To wystarczy, że macie coś takiego, podłączacie to, robicie tak zwanego boosta i to odpala. Nie muszę mówić, majster ostatnio sprawdzał produkty z Lidla, też działały.
Czy odpali? Kur... <laughs> Widziałeś?
Natomiast dodatkowo takie powerbanki mają, tak jak w tym przypadku, możliwość ładowania czy telefonu, czy jakiegokolwiek urządzenia poprzez U S B, a dodatkowo mają jeszcze latarkę. Więc jest to dość kompaktowe jak na dzisiejsze czasy rozwiązanie i uważam, że nie zajmuje wiele miejsca w bagażniku, więc to jest punkt jeden. Natomiast jeżeli dzieje nam się coś z akumulatorem, to to jest bardzo ważna sprawa i teraz musimy posłuchać, to zanim wymienimy nasz akumulator na nowy, warto sprawdzić, czy problem jest w akumulatorze. To jest bardzo proste badanie, które możemy przeprowadzić sami, mając multimetr, czyli miernik po prostu poboru napięcia prądu i tak dalej w samochodzie. Odpalamy nasz samochód, przykładamy do plusa i do minusa, do akumulatora. To jest takie nie super dokładne badanie. I sprawdzamy, jak ładuje nasz alternator. Włączamy wszystkie obciążenia, jakie są w samochodzie i sprawdzamy, czy przekracza tam, nie wiem, w zależności od wartości przez producenta trzynaście, osiem, czternaście ileś. Jeżeli po włączeniu wszystkich obciążeń wzrasta nam to ładowanie, jest super. Jeżeli spada poniżej trzynastu, dwunastu i tak dalej, znaczy, że akumulator nie jest doładowywany. Natomiast czy w dzisiejszych czasach możemy tak o, sami zmieniać akumulatory? We współczesnych samochodach, ale i nie tylko we współczesnych, bo w starszych też, tak naprawdę sami teoretycznie nie powinniśmy wymieniać akumulatorów, dlatego że mamy bardzo rozbudowaną elektronikę i możemy tak naprawdę sobie nagmerać. W nowszych samochodach to już w ogóle możemy odłączyć akumulator i się okaże, że Bez podpięcia komputera serwisowego nie ruszymy. Mamy alternatywę, pewną alternatywę, nie wiem, czy o niej wiecie, więc chyba mogę Wam zajawić. Powstała taka usługa i takie punkty jak Battery Point, gdzie możecie się umówić albo online, albo przez telefon i podjeżdżacie do jednego z serwisów proponowanych przez Battery Point, gdzie chłopaki podłączają Wam urządzenia podtrzymujące, zamieniają Wam akumulatory tak jak trzeba i nic się nie dzieje. Jakby biorą na siebie odpowiedzialność za wymianę akumulatora. Oczywiście, fakt, teraz mi się przypomina mem, w którym e, mówi się, że współczesne społeczeństwo jest mądre i tak dalej, natomiast kiedyś pisało się, jak regulować w samochodzie luzy zaworowe, a dzisiaj pisze się, żeby nie pić kwasu akumulatorowego, więc oceńcie to sami. Natomiast są takie usługi i warto z nich skorzystać, dlatego że no nie narobimy trzody. No już w takim aucie jak to, to, to już w ogóle absolutnie nie. Więc jeżeli chodzi o akumulatory napięcia, tak, to mus-, musimy wszystko zbadać, bo nawet jeżeli nie wiemy, czy nasz akumulator jest sprawny, no sprawdzimy multimetrem, ładowanie się zgadza, to właśnie w takich miejscach, jak mówiłem, Battery Point, które są warsztaty, mają chociażby urządzenia do mierzenia, czy akumulator jest jeszcze we właściwym stanie, tak jak powinien być, więc jeżeli chodzi o elektrykę, warto się wyposażyć w takie powerbanki z możliwością rozruchową, a już, jak powiedział majster, powiedział, że to działa. No i przede wszystkim zadbać o to, żeby sprawdzić, czy system ładowania i wasz akumulator jest dobry, a jak nie, to wymienić go w właściwy sposób, bo się może okazać, że jest kuku. Kolejna bardzo ważna rzecz, nad którą się zastanawiacie, to pierwszy punkt, o którym były odcinki u mnie i u profesora, są one zawsze rozbieżne, to czy rozgrzewać samochód na zimnym. No przede wszystkim w świetle polskiego prawa jest to nielegalne, dlatego że jeżeli samochód jest uruchomiony i nie wiem, nas nie ma w środku albo stoi powyżej minuty, to można wlepić mandat. Okej, natomiast jeżeli chodzi o realia i taką czystą prawdę, to pamiętajcie, że jeżeli jest srogi, tęgi mróz rzędu minus dziesięć, minus dwadzieścia stopni, wy macie wlany byle jaki olej, warto uruchomić silnik, poczekać kilkanaście, kilkadziesiąt sekund, żeby olej się rozprowadził. A dlaczego ty tak łysy mówisz? Dlatego, że jeżeli mamy oleje samochodowe i mamy oznaczenia S A O, czyli specyfikacja lepkości i gęstości, to pierwsza cyfra z literką W, czyli winter, oznacza nam e, lepkość tego oleju, czyli kolokwialnie mówiąc, jak rzadki jest przy minusowych temperaturach. Im cyfra niższa od dziesięciu w dół, tym lepiej. W warunkach europejskich utopijna sytuacja to jest piątka, jakby było minus trzydzieści, to jest zerówka. Zrobiłem kiedyś dla Was taki eksperyment i tutaj Wam się tablica wysuwa od tej zerówki do dwudziestki. Przy dwudziestce czy piętnastce ekstremalnie praktycznie olej się nie wylewa. Więc do czego dążę? Dążę do tego, że jeżeli olej pływa sobie w misce olejowej i teraz odpalamy nasz silnik, to czas, w jakim zostanie przetłoczony, żeby zamknąć swój obieg, w zależności od właśnie symbolu na początku, będzie świadczył o tym, Jak szybko to zrobi? Bo jeżeli jest zimny i jest gęsty, to po prostu będzie dłużej przepompowywany. Oczywiście ktoś mi powie, że te elementy mają trochę oleju na sobie. Tak, ale najfajniej, żeby zapewnić wszystkim elementom obracającym się w silniku film olejowy. I teraz pytanie, czy wymieniać olej przed zimą? To zależy. Jeżeli wymieniamy, to załóżmy, że była wlana dycha. I teraz, jeżeli dobieramy olej, czy dalej dziesięć W trzydzieści, czy tam czterdzieści, no nie. Ja uważam, że jeżeli wlewamy, to po pierwsze taki, jaki producent deklarował, bo ten pierwszy parametr można swobodnie zmieniać od zera do piętnastu, natomiast drugi parametr świadczy nam też przede wszystkim o grubości filmu smarnego. I teraz jeżeli mamy, i to ktoś zaraz powie, no fajnie łysy, tak, tutaj w tym przypadku mamy pro-, produkt syntetyczny od P M O, Full Synthetic. Bardzo ważne jest, na jakich bazach on jest robiony. Bardzo mało producentów udostępnia skład w waszym oleju. Ile jest baz olejowych na syntetyku zrobionych, ile jest dodane minerału. I teraz im lepsze będą te parametry, tym olej dłużej wytrzyma Wam w waszym silniku. I teraz mamy do tego różne, ale to różne, jeżeli weźmiemy etykietę albo zobaczymy specyfikację, kartę techniczną producenta, parametry, na które warto spojrzeć. W przypadku omawianej nowości od P M O mamy wysoki H T H S, który mówi o wytwarzanym filmie olejowym, czyli to, co Wam powiedziałem na początku. Czym wyższy, wyższe spalanie paliwa, silnik ma minimalnie większe opory, wzrost spalania jeden do dwóch procent, ale za to znacznie lepsza ochrona naszych części obrotowych i tak naprawdę wiele dodatków czyszczących silnik. I tutaj mówimy o kwestiach wyborów. Wy wybieracie sobie różne firmy, wybieracie sobie różnych producentów i my tak samo mamy ileś tam producentów i firm w ofercie. Natomiast jeżeli dobieracie olej, to zawsze dobierajcie na stronie producenta do danego samochodu. O, czyli chcecie na przykład w olej firmy X Y Z, wchodzicie na stronę producenta, zobaczcie, co deklarował do waszego, zobaczcie, jaki jest najlepszy, jaki jest najbardziej syntetyczny i jaki ma najniższą literkę z przodu. Wtedy jesteście pewni, że po uruchomieniu waszego silnika, jeżeli to będzie pięć W trzydzieści, pięć W czterdzieści albo zero W trzydzieści, zero W czterdzieści, film olejowy i smarny zostanie zapewniony bardzo szybko. Czy warto zmienić płyn w układzie chłodzenia na zimę? Hmm, to zależy, bo jeżeli zaniechaliście i olewaliście to, co jest tutaj wlewane, może się to skończyć w bardzo przykry sposób, który ostatnio wrzuciłem na Instagrama, ale Wam tu jeszcze raz wrzucę. Oczywiście jest to kombo połączenia nie tylko pękniętej uszczelki pod głowicy, ale też zaniedbań w postaci dolewania wody. A pierw zobaczcie, żeby przykuć Waszą uwagę. Marka, prestiż, te światła i ten niezawodny motor dwa litry T D I. Ale tu, w zbiorniczku płynu wyrównawczego, żyje życie. Żyje. I, i, i zaraz pobełtamy tutaj w tym życiu.
Jutro znowu będzie pomidorowa. I co tutaj się stanęło się? No słuchajcie, generalnie jeżeli lejemy wodę do układu chłodniczego, musimy się wliczyć z zjawiskami takimi jak rdza, jak kamień, jak osad. I o ile zeżre to taki pasat jak na filmie, o tyle w krótkim czasie że zemści się to na nas bardzo, zakamienimy sobie naszą chłodnicę i tak dalej. No to ktoś powie, mógłbyś powiedzieć, Łysy, raczej bardziej o tym, że to woda destylowana. Nie, kochani, układy są tak skonstruowane, że mamy na przykład, no tutaj chyba najbardziej znany yy, z nazwy i z wyglądu płyn Borygo, e, który jest dedykowany do naszego samochodu. I teraz o czym mówimy w dedykacji? Przede wszystkim mówimy o dwóch rzeczach. Możemy kupić sobie płyn albo koncentrat. Ja powiem szczerze, jeżeli jestem użytkownikiem, wolę płyn. I teraz jeżeli chcemy w naszym samochodzie zmienić, możemy zrobić płukanie układu chłodzącego specjalną płukanką, wybełtać to dwa razy wodą demineralizowaną, a na końcu zalać właściwy płyn. Co nam to daje? Przede wszystkim płyny takie jak tutaj są robione w normach producentów. G dwanaście, G dwanaście plus to mamy na przykład Volkswagena. Przede wszystkim zamarzanie minus trzydzieści siedem stopni i to też możecie sprawdzać podjeżdżając na dowolny warsztat. Mają takie urządzenia, gdzie włożą Wam do y, zbiorniczka wyrównawczego płynu chłodzącego i sprawdzą, ile jeszcze jest temperatury zamar- zamarzalności. Natomiast jeżeli mówimy o zmianach płynu, to jest to rzadka sprawa, dlatego że zmieniamy go albo co dwieście pięćdziesiąt tysięcy, albo zmieniamy go co pięć lat. I teraz, czy warto zainwestować, bo kiedyś to się na wodzie jeździło? No ja myślę, że warto. Mamy na przykład jeszcze dzisiaj, idąc duchem czasu, płyny ekologiczne, które są dla naszego środowiska mm, bardzo bezpieczne. I mamy jeszcze, bo zaraz, zaraz będzie pytanie najlepsze, bo tutaj sobie pozwoliłem wszystko. O. To są wszystko płyny do chłodnic. Natomiast pytacie się, po co są kolory? Ano odpowiadam. W większości płyny są robione w technologii hybrydowej, a kolory są tylko po to, żeby ich nie wypić, nie pomylić z niczym innym. Natomiast w tym przypadku mamy tutaj akurat w Borygo rozróżnienie na Eco, mamy tutaj na Start i mamy Premium Extreme Life, czyli ta ostatnia opcja, która by nam wypadała, żeby nasz układ chłodzenia zapewnić sobie na pięć lat i mieć z głowy. No bo jeżeli zrobicie dwieście pięćdziesiąt koła przez pięć lat, to tak. Jeżeli pytacie się, czy warto, czy nie warto, zawsze warto, dlatego że jeżeli chcecie lać wodę, to sobie lejcie, ale pierw stanie pompa wody, chłodnica i wiele, wiele, wiele innych. Zapamiętując, kończąc rozdział płynów, można je mieszać, jeżeli są na bazach glikolu etylowego, z tego co pamiętam. Natomiast w większości przypadków tak jest, że można je ze sobą mieszać, łączyć, natomiast sprawdzać, kochani, przed zimą podjechać, sprawdzić urządzenie tutaj włożyć, zobaczyć jak jest i tyle, albo zapisywać sobie i prowadzić, a jeżeli nie byliście pewni, wyczyścić, wypłukać. Bo jak nie, wyobraźcie sobie wodę, minus dwadzieścia, a woda w głowicy i w bloku co robi? Puh. No dobra, mechanicznie część rzeczy zrobiliśmy sami, opony wymienione, olej zalany, płyn do chłodnicy, akumulatory sprawdzone, ewentualnie wymienione. Zamykamy maskę i możemy jechać.
Nie. Przede wszystkim warto, i tutaj jest formuła zrób to sam jak najbardziej, nałożyć wosk. Mamy multum wosków, chociażby dziewięćdziesiąt dziewięć Fuso od Softa, która deklaruje, że po nałożeniu warstwy ochronnej przez ileś tam miesięcy ten wosk będzie spełniał swoje normy. Do czego dążę? Do tego dążę, że powierzchnia naszego lakieru po latach, przede wszystkim mówimy o klarze, jeżeli jest takowy, jest mikrochropowata, czyli trzymają jej się zabrudzenia. Wosk te zabrudzenia usuwa, staje się to gładkie, coraz mniej tych zabrudzeń nam osiada na samochodzie, przede wszystkim się błyszczy. Fajnie, no po co ma się błyszczeć na zimę? Przede wszystkim po to, że brud, a w którym zawarta jest też sól, która się odkłada na wszystkich elementach tutaj, będzie a. lakier bardziej chroniony, bo w te mikropory i odpryski nie do końca ta sól wejdzie. Dwa, kiedy myjecie, spłukujecie wasz samochód, jest to dużo prostsze. Nie zachęcam do nakładania ceramik na stare auto za dwa tysiące, ale dobrym woskiem, zresztą o woskach, bo mówimy o Fuso, mówimy o, nie wiem, Sonaxie chociażby. Natomiast jest kanał na YouTubie, nazywa się Miłośnicy Detailingu. Tam z chłopakami ja robiłem nieraz odcinki, jest to mój kanał, bo to są Miłośnicy Detailingu B M cztery K. Tam możecie wejść i poszukać informacji o woskach, bo oni nawet porobili testy. Który jest lepszy, porozklejali i tak dalej, który dłużej trzyma, więc to jest temat pierwszy. Czyli zabezpieczyć sobie woskiem. Myślę, że to pomoże waszej karoserii nad kolą i wszystkiemu przeżyć dużo dłużej. A drugi temat, gwóźdź programu i moja ulubiona historia, czyli przychodzę rano do samochodu, zamarznięte jest wszystko, skrobię wszystko, łapię za klamkę i co? Wielkie G. Właśnie, teraz generalnie, pierwsza rzecz, nie smarujemy niczym zamków już dzisiaj we współczesnych samochodach, bo nawet nie ma tych zamków tak naprawdę. Żeby do niego się dostać, jak nam wszystko zdechnie, należy wziąć śrubokręt, ściągnąć, o, ty, o, ściągnąć zaślepkę i tyle. Natomiast jeżeli nam zamarznie, to możemy się zaopatrzyć na stacji jakiejś benzynowej w takie odmrażacze, cokolwiek innego, więc to jest pierwsza rzecz. Przede wszystkim po każdym myciu dobrze wysuszać samochód, bo to jest bardzo ważne. W zimę myjemy często, bo jest brudny, natomiast nie wiem, czy suszymy tak samo dobrze, jak myjemy. O, dobra. Kolejna rzecz. Szarpiecie, nie może, ciągniecie, co się dzieje? A dzieje się chociażby to tu. Nie muszę chyba, podaj Stasiu, za tobą leży taki o, taki product placement, plug, jakbym miał Sonaxa, to też bym pokazał. Te firmy robią dużo rzeczy, jeżeli chodzi o chemię. Natomiast robią te firmy i wiele innych firm, po, po prostu te dwie najbardziej znane mi, coś takiego jak silikon w sprayu. Po myciu dokładnie wytrzeć wszystkie uszczelki i silikonem w sprayu można sobie nasmarować te uszczelki, na parę miesięcy wystarczy. Tudzież jeżeli nie chcemy wydawać tyle pieniędzy, wystarczy wazelina techniczna. Co nam to daje? No przede wszystkim, że nawet jak umyjemy, to ta woda nam się tutaj nie, nie zostanie i nie skleją nam się przy przymrozku drzwi. A teraz jeżeli jesteśmy w środku, to Był taki sposób magiczny, powtarzany przez wielu ludzi, że aby szyby nie parowały, to... No sprawdziłem to kiedyś, co zrobić, żeby szyby nie parowały i tutaj zachęcam do odcinka. Gdzieś się Wam wyświetla. Natomiast główną rzeczą, żeby szyby nie parowały we współczesnych samochodach, które są projektowane byle jak byle były z tą klimatyzacją, natomiast klimatyzacja nie działa poniżej jakiejś temperatury, bo się kompresor nie załącza, to jest wymieniana, wymienianie regularnie przede wszystkim filtrów powietrza. Jeżeli mamy kabinowe, to je wymieńmy przed zimą. Druga sprawa to to, to gumowe tu. Jeżeli macie dywaniki welurowe, to welur, oczywiście śnieg, błoto będzie chłonął wilgoć. To wszystko będzie chłonąć wilgoć. Warto zaopatrzyć się, ja tak miałem, jak jeszcze na taksówce jeździłem, w dwa komplety dywaników, na lato, na zimę, dlatego że na zimę to tylko gumowa wycieraczka i co jakiś czas wywalić z niej wodę i tyle, nie ma problemu. Jak jest welur, dużo bardziej paruje i to jest sprawdzone, na pewno przeklepane. Czy to wszystko, jeżeli chodzi o zimę? Nie. Mówiłem nieraz, że warto byłoby podjechać na stację diagnostyczną, chociaż raz w roku, i to jest najlepszy okres, sprawdzić, jak świecą Wasze światła, poprosić diagnostę za te piętnaście złotych, żeby wyregulował Wam, sprawdzić, w jakim stanie jest lampa i jak świecą Wasze żarówki, bo jak macie takie najtańsze, zwykłe, najzwyklejsze, to okej, ale pamiętacie chyba, że ostatnio pojawił się odcinek, w którym było mowa chociażby o retrofitach, które już w Niemczech od Osrama dostały certyfikację na niektóre samochody i różnych rozwiązaniach, lepszych żarówkach, dłużej świecących, dłużej żyjących. To jest ten okres, kiedy słońce zachodzi o godzinie piętnastej trzydzieści i robi się po prostu ciemno jak w. Warto o tym pomyśleć i warto o tym zadbać, po prostu podjechać gdzieś i sprawdzić. Sami tak na oko są pewne metody diagnostyczne, żeby to sprawdzić, podjechać do ściany, zobaczyć kąty, natomiast nigdy nie będzie to tak dobrze zrobione jak na maszynie. Kończąc, aby uniknąć naprawdę przykrych niespodzianek, jeszcze istnieje coś takiego jak biały smar, nie mam akurat tu pod ręką nigdzie, którym możemy napsikać zamki, same zamki, które łapią, żeby się nie zdarzyło, że tam się coś stanie. To w takich bardzo starszych samochodach, więc w podsumowaniu w pierwszej kolejności ogumienie, może być wielosezon, dzisiaj współczesny, ale bardziej półek premium, wtedy zapewni nam naprawdę wysoki komfort jazdy i bezpieczeństwo. Potem zmieniamy tak naprawdę, e, sprawdzamy nasze akumulatory, nasze alternatory, a jak mamy wymagania, żeby je zmienić, no to, to zarzucę Wam w opisie link, tak samo do powerbanka Wam zarzucę i do czego tam chcecie, będziecie mieli wszystkie linki w opisie. No macie takie punkty, jak się teraz pojawiły, czyli Battery Point, gdzie warto sobie, no dobra, dzwonię, umawiam się, przyjeżdżam, ewentualnie chłopaki też to ogarną, albo na serwis, albo przez telefon, albo online, nie jest problem. Po prostu sprawdzicie akumulator, jak trzeba wymienić, żeby nie było potem, że macie dwu-, trzyletni samochód i nie odpalił po wymianie, bo tak się może zdarzyć. Kolejna rzecz, oleje, potem kolejna rzecz to płyny w chłodnicach, następnie wszystko to, co wymieniłem, czyli przygotowanie, wywoskowanie i co? No i taka zima powtarzana co roku zapewni Wam na pewno komfort przede wszystkim, chociażby zobaczcie, Mówiąc o tym powerbanku, no zdechnie Wam samochód, nie musicie wzywać taksówki, żeby Wam odpaliła kolegi, niczego. Wyciągacie. Pan Paweł cztery godziny w ogóle jest naładowany, więc jeszcze ileś tam tygodni będzie trzymał w bagażniku i działacie. Kochani, pomógł odcinek, kciuk w górę udostępniajcie, żeby się niosło. Przede wszystkim pamiętajcie, że zaraz Wigilia, zaraz święta i zaraz dobiega końca emisja zestawu świątecznego narzędzi by M cztery K, których zostało kilkaset sztuk z czterech tysięcy ostatnich. Łączny nakład to było dziesięć tysięcy, więc zostało kilkaset sztuk, więc kto pierwszy, ten lepszy. Do świąt jeszcze zdąży dojść. Zrezygnowaliśmy z wysyłki za granicę przez sytuację z pandemią, ze względu na to, że teraz kurierzy na pewno by nie dostarczyli, bo niektóre kraje Unii Europejskiej stwierdziły, że nie. Co jest wyjątkowego w tym zestawie? Przede wszystkim dodatki, które tam są. Każdy zestaw jest podpisany przeze mnie ręcznie i on się nigdy już nie pojawi. On raz był wypuszczony dla Was, dla tych wszystkich, którzy są ze mną od pięciu lat i tyle. A przede wszystkim otwiera możliwość wzięcia udziału w dodatkowym konkursie. Wystarczy, że macie taki zestaw z tej edycji albo z poprzedniej, czyli z tego roku. Zrobicie sobie z nim kreatywne, fajne foto i fajny opis, naprawdę zabawne, coś śmiesznego. Wyślecie na maila, który się nazywa konkurs małpa m cztery k kropka p l i to wszystko. dwudziestego siódmego, czyli po świętach ze Stasiem o godzinie dwudziestej odpalimy transmisję na żywo na kanale Miłośnicy Czterech Kółek i ktoś z Was dostanie świąteczną edycję Fur Marzeń, bo normalna edycja cały czas trwa, więc zaczynamy od stycznia, więc się nie przejmujcie, jak ktoś nie chce tego zestawu i chce brać udział w konkursach, śmiało, nie ma tutaj jakby w tym punkcie dyskryminacji. Kolejna rzecz, pamiętajcie, że do końca roku trwa promocja na mubi kropka p l. I teraz, jeżeli nie wiecie, czym jest mubi kropka p l, bo byliście w śpiączce, albo przespaliście, albo jesteście świeżymi widzami, to przypominam, że jest to porównywarka ubezpieczeń O C A C N W. Wystarczy rozwinąć link w opisie, wejść w niego, wyświetli Wam się strona, wprowadzicie Wasze dane, dane Waszego pojazdu, klikniecie oblicz i gdzie ta cała magia łysy. Składki ułożą Wam się od najtańszej do najdroższej. Jeżeli zakupicie przez wskazany link w opisie, to sto pięćdziesiąt złotych wraca na Wasze konto. Mało? Dobrze, no to powiem jeszcze lepiej. Dostaniecie też kod, taki specjalny, mały, krótki kodzik, który Wy możecie znajomym polecić, żeby sobie też kupili polisę, jeżeli Wam się opłaca, jeżeli jest korzystna dla Was. I za każdego znajomego zgarniacie pięć dyszek. Summa summarum można zwrócić sobie prawie siedem stówek, a to już chyba nie jest mało. No i tyle, jeżeli chodzi o całe podsumowanie. Mam nadzieję, że odcinek był przydatny, bo jest to troszeczkę reemisja tego, co było. Natomiast przez pięć lat, powiem Wam tak, i opony letnie się zmieniły, i technologia, tak jak mówiłem, chociażby z akumulatorami. No dzisiaj, serio, i to nie jest żart, jak ktoś powie, że, e, że sobie wymyślam z czapy i tak dalej. Można odpiąć akumulator, zapiąć od nowa i już nie będzie auto działać. To, to, to jest norma. To B M W, e, czy jakieś Audi i tak dalej, to już jest standard, więc dlatego no, czasami musi to zrobić fachowiec i tak to wygląda. A elementy, które Wam wymieniłem, jeżeli będziecie robić, zmieniać oleje, płyny, zabezpieczać auto woskiem, smarować uszczelki, pomogą Wam przejść czy lekką, czy mocną zimę lekką obronną ręką. Światła to jest Wasze bezpieczeństwo, bezpieczeństwo innych na drodze, bo te dwa metry czasami, które ugracie sobie na widzeniu, to jest żyć albo nie żyć dla debila pieszego, który nie ubrał sobie opaski odblaskowej, tak? Albo będziecie mieli kogoś na sumieniu. No mi się to tak nie bardzo widzi, serio.
Więc uciekam, widzimy się w niedzielnym odcinku. Niedzielny odcinek będzie mocno techniczny, dlatego że zabiorę Was w świat tuningu mechanicznego z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, dzisiaj troszeczkę zapomnianego, a mianowicie wycieczka do Poznania, do firmy Topmark, gdzie pokażemy Wam, jak wygląda od kuchni porting, co on daje, czy jest bezpieczny, ile kosztuje i po co to w ogóle komu. Tyle. No właśnie. A jeszcze się widzimy też potem na życzenia świąteczne i podsumowanie roku, więc będzie fajnie. Trzymajcie się. Cześć. A wszystkie linki macie w opisie, no to po cześć teraz to się wytnie. Patryk! Nie, co ty, w twoją stronę nagrywamy. Tak jak wyjdziesz, tak będziesz widoczny w kadrze. Tak, tak. Idealnie, nie? Dobra. Do, Łukasz chce być nakamerowany. <laughs> Skoda mi kameruj. Rafałek? O, Patrycja! O, ale dał mu do odcięcia. Przede wszystkim zamarzanie, trzydzieści siedem lat.